Siema, dzisiaj zaprezentuję Wam, jak dodawać utwory na portalu eh-nation. Na początek otwieramy przeglądareczkę, otwieramy oczywiście naszą stronę i musimy otworzyć trzy identyczne karty z naszą stroną. Tak jak ja robię to teraz w tej chwili. Myślę, że jak będziecie postępować tak jak ja, uważnie wszystkiego wysłuchacie, obejrzycie, dacie sobie radę, nie jest trudno. No i tak, mamy trzy karty, w każdej jest strona nasza. W pierwszej zakładeczce otwieracie sobie stronę, gdzie możecie dodawać utwory, czyli Twoje konto, dodaj utwór. W drugiej karcie otwieracie sobie Twoje konto i pomoc dla admina. W otwartej stronie wybieracie artykuł o nazwie Dodawanie pojedynczych utworów MP3 na portalu, gdyż tam są potrzebne nam streszczenia. W trzeciej zaś karcie wyszukujecie utworu na forum, który chcecie dodać na portalu. W moim przypadku będzie to utwór Trance. I wybierzemy sobie tutaj jakiś. Tego na pewno nie było. A podoba mi się on, więc sądzę, że można go dodać. No więc tak, mam tak przygotowane wszystkie trzy strony. Przechodzimy najpierw do drugiej zakładki. Odszukujemy streszczenia dla utworów trance. Zaznaczamy to streszczenie. I aby szybko skopiować bez użycia myszki, wybieramy na klawiaturze Ctrl i klawisz C, jednocześnie wciskając. Po takiej kombinacji zaznaczony tekst kopiuje nam się do pamięci. Przechodzimy do pierwszej zakładki. Zjeżdżamy na sam dół, gdzie jest okienko streszczenie. Tutaj wklejamy wcześniej skopiowane streszczenie z drugiej zakładki. I przyciskami, klawiszami Ctrl plus V wkleja nam się streszczenie. Przechodzimy teraz do utworu. Kopiujemy tytuł. Zaznaczamy i również tak jak wcześniej ze streszczeniem, tak samo z tytułem Ctrl plus C, czyli kopiuj. Przechodzimy z powrotem do pierwszej zakładki. Ładujemy sobie szablon dla utworu trance, czyli Insert Template.
MP3 Trance i wcześniej skopiowany tytuł wklejamy kombinacją Ctrl plus V w to okienko. I teraz musicie pamiętać o tym, żeby ponownie w tym okienku zaznaczyć ten tytuł i skopiować stąd go raz jeszcze, używając Ctrl plus C, czyli copy. O, w ten sposób. Zjeżdżamy niżej. Mamy tutaj coś takiego jak pełna nazwa utworu. Można to zaznaczyć w taki sposób, jak ja to robię teraz, a można zaznaczać to w taki sposób, że klikacie lewym przyciskiem myszy dwa razy szybko, tak jakbyście chcieli otworzyć folder na swoim komputerze, i ten wyraz nam się ładnie zaznacza cały. I Ctrl V, wklejamy ten tytuł w to miejsce. Wybieramy sobie kategorię odpowiednią dla utworu. W moim przypadku jest to trance. Wykrzykujemy kategoria najnowsze, podkategoria trance. Zjeżdżamy niżej. Kolejne miejsce, w którym musimy wkleić nasz tytuł, to jest tutaj. Nazwa utworu. Możecie zaznaczyć tak, wtedy pokazywałem tak, lub klikając dwa razy szybko zaznaczy nam się wyrażenie nazwa utworu i w to zaznaczone miejsce wklejamy Ctrl V tytuł utworu. Słowa kluczowe. W tym miejscu również wklejamy tytuł. Po wklejeniu tytułu musimy każdy wyraz oddzielić przecinkiem, z tym, że wyraz musi mieć minimum 3 litery. Jeżeli ma mniej niż litery, są to jedna lub dwie litery, usuwamy go i wszystkie inne znaki typu angielskie end, myślnik, apostrof, nawias, wszystko usuwamy, tak jak ja robię to w tej chwili. <clears throat> Musicie pamiętać, że słów kluczowych musi być minimum 5, a więc jeżeli będzie utwór, który będzie miał tylko 4 wyrazy w swoim tytule, <coughs> sorry, to musicie na końcu dopisać jakieś jeszcze dodatkowe słowa kluczowe typu, nie wiem, trance, download, tak na przykład jak ja robię to w tej chwili, trance, download. Z tym, że mój utwór akurat ma wystarczającą ilość słów kluczowych, więc mogę sobie pozwolić nie dodawać tych utworów. Jedziemy na samą górę, wracamy. <coughs> I teraz wracamy z powrotem do forum, czyli trzecia zakładka. Kopiujemy adres do Zippyshare'a, Ctrl C. Przechodzimy do pierwszej zakładki, zaznaczamy przycisk download i wybieramy tę ikonkę, czyli wstaw, dostosuj odnośnik, aby podmienić link do pobrania utworu. I możemy to tak zaznaczyć lub klikając dwa razy szybko zaznaczy nam się całe wyrażenie. Ctrl V, zamienia się. I teraz proszę pamiętać, jak już wkleimy ten adres, musimy zaznaczyć te cyferki. Również można tutaj klikać dwa razy, o, on się ładnie nam zaznaczy. <clears throat> Ctrl C. Kopiujemy cyferki i pamiętamy cyfrę, która znajduje się przy www. Czyli w moim przypadku jest to cyfra 7. Zapamiętaliśmy cyfrę, skopiowaliśmy te cyferki po V, robimy aktualnie. Teraz w tym wyrażeniu wpisujemy cyferkę, którą zapamiętaliśmy, czyli w moim przypadku była to cyfra 7, a w tym miejscu wklejamy skopiowane cyfry i to by było tyle, jeśli chodzi o zip URL. Wracamy z powrotem do forum, kopiujemy nazwę uploadera, Ctrl C. Niestety tu w tym przypadku nie zadziała sposób na podwójne kliknięcie, ponieważ to jest odnośnik, a na odnośnikach tego nie można stosować, więc trzeba ręcznie to zaznaczyć. Ctrl C. Przechodzimy z powrotem do pierwszej zakładki i raz klikamy na ikonkę uploadera i najpierw klikamy, aby dostosować ten obrazek, czyli tą ikonkę, i podmieniamy te wyrażenie nazwa uploadera na nazwę użytkownika, którą wcześniej skopiowaliśmy z forum. Dwa razy klikamy Ctrl V, dwa razy klikamy Ctrl V. Uaktualnij. I znów cały czas zaznaczony mamy przycisk, ikonkę użytkownika i jeszcze raz dostosujemy tym razem odnośnik, czyli link do konta użytkownika. I tu w tym miejscu mamy też nazwę uploadera, trzeba ją dwa razy klikamy, Ctrl i V, wklejamy, uaktualnij. I tyle, jeśli chodzi o użytkownika, który dodał utwór. Wracamy znów na forum. Pozostało nam skopiować adres do utworu na forum, czyli zaznaczamy w przeglądarce adres, Ctrl plus C, czyli kopiuj. Wracamy do pierwszej karty, zaznaczamy ikonkę z forum i ten przycisk, czyli dostosowywanie odnośnika. I tutaj podmieniamy to wyrażenie na adres, który wcześniej skopiowaliśmy. Zaznaczamy dwa razy lewym przyciskiem i Ctrl V wklejamy. Uaktualniamy. No i to by było wszystko. Teraz upewniamy się, czy czegoś jeszcze nie brakuje, czy gdzieś nie ma jeszcze jakichś błędów. Wszystko wydaje się być dobrze. Klikamy zapisz.
Przechodzimy do kategorii, w której dodaliśmy utwór, aby sprawdzić, czy się pojawił. Chociaż jeszcze nie zdarzyło mi się, aby się nie pojawił, chociaż zawsze wchodzę, sprawdzam. Każdy nowo dodany utwór nie ma żadnych ocen, aby ładnie się prezentowało, jakoś tymi <clears throat> gwiazdkami zaznaczamy, pierwszą ocenę dajemy my. No i to by było wszystko. A teraz pokażę Wam, jak ja to robię w bardzo szybki sposób. To znaczy, jak idzie się tego nauczyć, żeby robić to bardzo szybko. Otworzę sobie wszystkie zakładki na nowo. Poszukam sobie utworu, który bym miał tutaj dodać. Będzie Tenisia. O ile link nie wygasł, bo to jest normalnie plaga ostatnio. Co chwilę wszystkie linki wygasają. Sprawdzimy, czy nie wygasł. Nie wygasł, jest wszystko w porządku. No to zaczynamy. Streszczenie, Ctrl C, pierwsza zakładka, Insert Template, Trance. Streszczenie wklejamy, wybieramy kategorię, kopiujemy tytuł, wklejamy, Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. Kopiujemy adres Zippyshare, podmieniamy link do pliku, kopiujemy cyferki, zapamiętujemy siódemkę, wklejamy, wpisujemy zapamiętaną cyfrę, wklejamy skopiowane cyfry, przechodzimy na forum, kopiujemy adres, podmieniamy adres w utworze, Ctrl V. Kurczę, co tu się naryło? Aj, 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 aj. Zawsze to musi być, że coś się stanie, nie?
Dobra. Mam kilka sekund karnych. Zawsze skończyłem. <clears throat> Na adresie kopiujemy nazwę użytkownika. Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. I to by było na tyle. I zapisz. Prawda, że szybko? Co prawda jest to trochę bardziej skomplikowane niż w poprzedniej edycji eh-nation, w poprzednim szablonie, ponieważ wtedy nie było tych streszczeń, nie było tych słów kluczowych, ale myślę, że to nie jest jakieś wielkie utrudnienie i da się do tego szybko nauczyć. Łatwo idzie dodać utwór, także zapraszam do pomocy. Pozdrawiam, admin, cześć.